Wymarzony dzień na spacer. No dzisiaj to nie wiem, kto by chciał siedzieć w domu. Piękne słońce, piękne chmurki, no i więcej tych ludzi na zewnątrz. I jak poczują tylko troszkę słoneczka, to hyc z chałupy na spacerek. Piękny dzionek, nie ma co. Prawie nie ma wiatru, słonko świeci. Co prawda, chmureczki się pojawiają, ale co to za chmurki? Dzisiaj po prostu będzie pięknie. Jest pięknie. Mój zakątek spokojny. Chciałam co prawda podejść tam do tych brzózek, ale dzisiaj oblężenie przy brzózkach. Wszyscy chcą tam być. Tutaj też jakiś człowiek się do mnie zbliżał. O matko, o matko. Nie ma warunków do tworzenia filmików. No nic, nie będziemy się zniechęcać. W każdym razie dzisiaj u Beaty Pawlikowskiej wpadł mi w ręce taki cytat. Ja wiem o tym strachu, o tym lęku, to ja się tu już naopowiadałam. Ale przy tym pięknym dniu czasami bywa, że coś nas jednak z równowagi wypłoszy i może potrzebujemy takiego wzmocnienia. A cytacik jest taki. Strach i panika to strzelanie z energii do niewidzialnego wroga. O, szczególnie warto zwrócić uwagę na to strzelanie z energii. No tak, ile energii zużywamy na to, żeby się bać. Ile energii zużywamy wtedy, kiedy się boimy. To chyba nawet nie zdajemy sobie z tego sprawy. Ale zwykle po jakimś stresie, strachu, lęku, który się przedłuża zbyt długo. Co to było? Aha. Pan gwizdnął na pieska. Uhuhuhu. Mnie by to ogłuszyło. Chyba bym tak nie chciała. Na miejscu tego psa oczywiście. Oj, ojej. No w każdym razie przedłużające się strachy, lęki wytrącają nas z energii. Zdarza się bardzo często, że po jakimś przeżyciu mówimy, że czujemy się tak, jakby ktoś powietrze z nas wypuścił. Dokładnie tak.
Warto się nad tym zastanowić. Wtedy, kiedy nas taki straszek dopada, kiedy nas próbuje dogonić. I najlepiej, jak już wspomniałam w jednym z moich filmików, zrobić mu papa, poszukać rozwiązania. Ach, te straszki dopadają nas dość często, niestety. Mówię o sobie, bo muszę to odpędzać nieraz. I wszystko dobrze, wszystko dobrze, wszystko pięknie, a tu nagle pik, piknie coś nie tak, ojej, ojej, ojej. I straszek zaraz jakiś jest. To jest to naturalna sprawa, ale myślę, że dobrze jest wiedzieć, że to niepotrzebne strzelanie z energii. Z energii, która może nam się przydać zupełnie na coś innego. Która jest potrzebna, żeby szukać rozwiązań, żeby cieszyć się życiem, żeby patrzeć na takie piękne drzewa, nieokryte jeszcze liśćmi, więc cudowne w swojej krasie i odpędzać to cholerstwo, kiedy tylko się da. Bo nie dość, że marnujemy energię na wroga niewidzialnego, to po prostu nic to nie daje. Ale piękne cienie kładą się na tej łączce. Przepiękny dzionek. Przepiękny, przepiękny dzionek. No to już mamy sposób, jak sobie z tymi straszkami radzić. Po prostu jest to niepotrzebne tracenie energii. Fajnie jest o tym pomyśleć i przestać się bać. Bardzo pięknego dnia. Spokojnego, wiosennego, cudnego.